Dnia 3 grudnia o godzinie 10:30 w sali sesyjnej Urzędu Miasta odbyła się pierwsza inauguracyjna sesja Młodzieżowej Rady Miasta Elbląg. Trzecia kadencja składa się z 18 radnych z 9 elbląskich szkół. Przewodniczącym Rady został Oliwier Taraszkiewicz.
Przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta trzeciej kadencji z liczbą głosów 11 zostaje Oliwier Taraszkiewicz z drugiego liceum ogólnokształcącego.
Szanowni Państwo, drodzy radni, zebraliśmy się tutaj w istotnej sprawie dla naszego miasta, jak i osobiście dla mnie, ponieważ chciałbym się podjąć w moim mniemaniu bardzo, bardzo odpowiedzialnej funkcji przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miasta Elbląg. Kiedyś Michael Bloomberg, jeden z czołowych przedsiębiorców w Stanach Zjednoczonych, a dzisiaj może i przede wszystkim burmistrz Nowego Jorku, poprzez swoje liczne publikacje uświadomił mi, że wszystkim trzeba zarządzać tak, jakby zarządzał własną firmą. Bo zarządzanie muzeum, załogą na statku, miastem czy jego młodzieżową radą jest zupełnie podobne do zarządzania działalnością gospodarczą. Jeżeli robisz to źle, to droga jest krótka. Będzie tylko gorzej, gorzej, aż w końcu upadnie. Jeżeli robisz to dobrze, to tak jak intratne przedsiębiorstwo przyniesie ci to wymierne korzyści.
Natomiast funkcję wiceprzewodniczących objęli Weronika Wójcik i Piotr Bos. Witam, ja bardzo krótko. Tak jak wiecie, nazywam się Weronika Wójcik, chodzę do czwartego liceum ogólnokształcącego. Kandyduję na wiceprzewodniczącą, ponieważ jest tam funkcja rzecznika prasowego Młodzieżowej Rady Miasta Elbląg. Jako lider grupy medialnej posiadam jakby doświadczenie w tej dziedzinie, dlatego kandyduję. Chciałabym również wspomóc Oliwiera w naszej Radzie Miasta. No i to tyle.
Dziękuję.